Jak piękny ten świat wygląda. Ja pierdolę, widzowie, czy to kurwa widzicie? Ty, Shiny! Kurwa, Shiny. O, o nie. Kur, kurwa ten, taka ważka za tu lata. Kurwa, ja myślałem, że to Shiny, Libeldra, kurwa. Czegoś tam nazywa. Jezus, pa... ja pierdolę! A, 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 spadłem do cave'a, Boże! Nie. Ja pierdolę! Co się kurwa stało? Jezu, jak ja stąd wyjdę? Ja pierdolę, nie. Kurwa, to ja, ja pierdolę, jebane dziursko! <laughs> Czemu ja tam wskoczyłem, kurwa? Boże, pomóż mi. O, te schodki tu są, kurwa. Ale tylko dotąd i ja. O! Widzowie, kurwa, je... jesteśmy koksami. Kurwa, mam lowka, ja pierdolę, widzowie, przejebane. Mam, kurwa, zajebane low H P, kurwa, bo spadłem do dziupli, kurwa. Ja jestem najgorszy w tym skakaniu, przysięgam. Dobra, czekajcie, bo ja zapomniałem, co mam robić, kurwa, na początku. Drze drewno. Ja pierdolę, co to? A świnia! Jezu! On mnie goni, czy nie? Nie, nie goni mnie, ja pierdolę. Się wystraszyłem, kurwa, tej świni. Tego dzika, no nie. Dobra, bo ona jest tam koło drewna, nie musimy to drewno ściupać, widzowie, kurwa. Musimy to ściupać. No i szukamy po... Cobblemon. Cobblemon. Open. Open your Mary. Sumary. Dobra, to, o, to będzie open sumary, kurwa. O albo J. J. O, mamy to. No i skoro Charizarda bierzemy, widzowie, czy nie? Bierzemy Charizarda, przysięgam. On jest kurwa dojebany ten Charizard, nie? Kurwa, ten Hoplo też jest zajebisty. Kurwa, Hoplo czy nie? Czy nie? Ten jest, kurwa, to są wszystkie zajebiste, bym wziął wszystkie. Bym je brał, kurwa, potężnie. Ale kurwa, nie wiem, czy je wziąć, bo kurwa Charizard jest dojebany, nie? Przysięgam, Charizard jest kurwa dojebany. Albo te mają kurwa mega evo. Jakieś. Nie muszę sobie włączyć kurwa lelele, przysięgam. Ja tu jestem uzależniony od lelele, kurwa, no nie, widzowie. Ja pierdolę, głodny jestem. Dobra, szybko wybieramy te, wybieramy kurwa Charizarda. Jezu. Dobra, jak się go wyrzuca? Jak się go wyrzuca? R? R.
Ja już nie mam je... Ty, to jest jedzonko. Fruit, fruit salad. Ale do jebania, mamy fruit salad, kurwa, zapomniałem o tym całkiem. Że my mamy fruit salad, widzowie. Co tu kurwa jest, bo ja się trochę boję tu iść, szczerze. Ale zobaczymy, co tu jest, no nie? O kurwa, nie ma dalej wejścia, ty. Dobra, chuj, schodzimy, bo nie ma wejścia. No dobra, chuj, podbuduję się bez kitu. To może być coś dojebanego, nie? Przysięgam. Tak. E, I stone'em, dobra, stone'em. O ty kurwo. Jezu, boję się trochę. Jezu. Ja pierdolę, co to? Ja pierdolę, dobra, bierzemy to. Ja, ja, o kurwa. Co to? Ja pierdolę. Mam to czy nie? Kurwa, już jest noc, widzowie, przejeban. Jest to, o kurwa, monet, Monetigo. Albo Chess, albo Monetigo. <clears throat> Ja pierdolę, nie wiem co zrobić teraz, no nie? No mamy brick. Brick nie jest potrzebny do niczego, wyjebujemy to. Kurwa, podniosło mi się. No tak, co tu mamy? Smoker. Kurwa, brać smokera czy nie? Dobra, bierzemy smokera. Z- Albo dobra, chuj, nie. Kurwa. No i chuj, to jest monet... Dobra, nie mam pokebali. Chciałem go kurwę złapać, ale nie mam pokebali, no nie. Bo rozpierdalamy go. Kurwa, jakie to tanki, ty! I ja pierdolę, proszę nie zabij mnie. On jest kurwa stalowy jeszcze, no nie. A nie, jednak nie jest stalowy. Dobra, chuj, napierdalamy go emberem, widzowie, napierdalamy go emberem potężnie. Na czółko. Jak w ogóle jest muzyka, dobrze czy za głośno? O kurwa, on nie pojedzie, on mnie spenetruje. Proszę, kurwa, monet... Gimme cool, kurwa, proszę, nie. Nie zabij mnie, błagam cię. Charmander, wierzę w ciebie, wierzę w ciebie, Charmander. O ty kurwo! No i chuj, Monetigo nas kurwa zderżnął. A co ja go, a ty, ja go rozpierdolę kurwa siekierką. Zobaczymy, czy, czy on bije w ogóle. Ała, ty jak to... Ja pierdolę, nie bije, czy nie? Nie bije mnie. Ja pierdolę, jak to się dziwnie bije, ty. Jest, rozjebałem go, nice, kurwa.
Red Apricorn. I copper. Ja pierdolę, widzę, przejebane. Dobra, chuj, schodzimy, zobaczyć, co jest na dole. Najwyżej się zabudujemy, nie? Powiem wam, widzowie, przejebane. Ja... Jezu! Dobra, się wystraszyłem, ale jednak żyjemy. Jezu, pająk. Dobra, nie, ja stąd nie wychodzę do, do nocy. Aż będzie dzień, to ja stąd nie wychodzę. O kurwa, pająk tu gdzieś jest, ja pierdolę. Jezu. Jezu, boję się. Kurwa, gdzie jest mój stone? Jezu. Jezu. Dobra, próbujemy go rozjebać, nie boimy się, kurwa, jednego pająka. I uczymy się walczyć, no nie? A, rozjebany, dobra, nice. O, copper ore mamy, nice. Będziemy już mogli, kurwa, trochę pokebali stworzyć, nie? Dobra, wejdziemy trochę do kopalni, może tu będzie więcej, kurwa, tego kopra, no nie? Jezu. Je, ja pierdolę, mnie wystraszył, kurwa, patrat pierdolony. Aż mi się srać zachciało. Ko... Boję się. Nie, dobra, ja nie chodzę, ja nigdzie nie chodzę. Co to, kurwa? Jezu, co to? Zombie, kurwa, ja pierdolę, tu idzie. Będziemy się tam zabudować szybko, kurwa. Kurwa, kiedy będzie to za, ten, ten zajebany dzień znowu, ty? Ała! Dobra, chuj, jedno serduszko, to nic. Jezu. Zombie, kurwa. Ja pierdolę, dobra, ruchamy go. Chodź tu, leszcz. Dobra, spróbujemy tak go wyruchać. Ała! Ja pierdolę. Ty jak ja. Ja pierdolę. Jezu! Nie! Jak on mnie wykurwił, ty! Na dwa serduszka mi wyjebał. Jezu. A to zubat, kurwa, mnie wystraszył. O, robi się dzień, dobra, możemy iść, widzowie. Możemy iść, bo dzień się robi. Zajebiście. Ja pie-, ja pie-, szkielet, kurwa. Aaaa! Jezu, boję się. Dobra, chyba mu spierdolimy. Ała, strzela do mnie. <coughs> Bo ze szkieletami to my się jeszcze nie chcemy bić, kurwa. Jezu.
Dobra, szukamy aprikoko, łapiemy jakieś O P poki, widzowie. Jezu, szkielet, kurwa. Nie, drewno mi się na razie nie przyda chyba, nie? O, koperorę. To kopiemy koperorę. Ała, kurwa! Jezu, Jezu! Ty, kurwo. Robijemy go. Ała, jak on, jak, jak on mi wykurwił. Ty coś zajebistego dropnął, kurwa. Diary and... Ja pierdolę, mi zajebał! Prawie, kurwa, no i nie mam życia. O, pumpkin mam, dobra. Mamy kurwa pumpkin, da się to zjeść, czy nie? O. Pumpkin, proszę, żeby się to dało zjeść. Nie da się, przejebane. Dobra, musimy zobaczyć, co tu jeszcze mamy. Co to jest? Rotten flesh. A to? Dobra, chuj, kur... Dobra, idziemy szybko czegoś szukać, bo... Inaczej jest... Te rybki, rybki! O kurwa, jakieś piranie jebane. A nie, to nie piranie, myślałem, kurwa. Jest, rybkę zajebałem. Jezu, zaraz się utopię. Dobra, kurwa. O, dobra, rybkę mamy. Musimy zobaczyć, jak się robi, kurwa, ognisko, no nie? Właśnie, kurwa, nie chcę umrzeć, chłopie, ale... Jak musimy zrobić? Z kobla. Nice, zajebiście, mamy, kurwa, mieczyk. Kurwa, czekaj. Jezu. Kurwa, ja pierdolę, słoń, kurwa. Ja pierd... On się na mnie patrzy, Jezu. Wypierdalam. O, Magikarp, kurwa. Ma Magikarpa bym se złapał. Ty, co to? Magikarpie bym se, kurwa, złapał. Ja w ogóle dropią mi te rybki, czy nie? Bo ja muszę... Ty, co ja to mam? Golden Carrot, ja pierdolę, jestem uratowany, widzowie. Golden Carrota miałem, cały czas nie widziałem, nie? Ja pierdolę, szczerze, widzowie. No zajebiście, że mam ten Golden Carrota, no nie? O, ty, ja to coś mogę zrobić. Dobra, ale chuj, na razie mamy dzień, to szukamy, kurwa, jakiegoś czego. Jakiejś wioski albo domku, coś. Dobra, Golden Carrot, jemy cię. O, mamy białe aprikoko, nice. Jezu, ptaszek. Myślałem, że chce mnie bić, kurwa, przysięgam się, tak wystraszyłem, kurwa. Dobra, białe aprikoko, dobra, nice. O, nawet mamy, kurwa, ten. Sadzonkę, zajebiście. Kurwa, ale tylko dwa zajebane aprikoko białe pierdolone. Brata, nyżgie, dobra, to, o, czarne, nice.
Kurwa, sadzonki nie dało, dobra, chuj. Idziemy dalej. Miltank. Miltank jest O P, Miltanka by się przydało złapać, widzowie, bo jest tak dojebanym Pokemonem. Tu nic nie ma, kurwa, na tym, na tej Saharze jebanej. Sawannie znaczy. No nie wiem, skąd ja przyszłem, skąd ja kurwa przyszłem? Trzeba zobaczyć. Dobra, stamtąd. Dobra, Jezu, ale tu wysoko. <gasps> Co to? Nosorożec, kurwa. I wąż. Ja pierdolę, dobra, idziemy stąd. Spadłem! Ja pierdolę. Jestem kurwa z Wenezueli, widzowie, nie? Jezu. Prawie znowu spadłem. Ja pierdolę, jaki Pokémon, kurwa. To jest mega. Ja pierdolę, jaki Pokémon. Ale nie mam Pokebali. Ja pierdolę, widzowie. Leopardy tam są, leopardy. Lwy, kurwa. One nas, jak nas zaczną gonić, to kurwa koniec, to nie? O, bez kitu muszę sobie kurwa dać tak. Tak. Żeby mógł się podbudować, nie? Wiecie jak jest. Trzeba myśleć taktycznie, widzowie. O kurwa, coś tam jest zajebistego. Dobra, idziemy po to, zobaczymy co tam jest. Jeszcze my, my tu byliśmy? Nie, nie? Nie. Czekaj, damy sobie głośniej, kurwa, trochę setting. No to, to sobie damy też tak. Audio. O, co? To, dobra, nice. Kurwa, ale jak to już mam trzy jedzonka, kurwa, no. Już pojebie mnie. O kurwa, Kangaskhan, zajebiście. Kangaskhan jest zajebistym poczkiem. Lele, jap. O kurwa, ale dojebane. I, i ty. Dobra, bierzemy wszystko. Jest, nie ma miejsca, ja pierdolę. Dobra, to, to, to. Nie, patyki potrzebujemy. Tego nie potrzebujemy, co to jest? Protection dwa. Thornsy dwa. Clock. No chuj, bierzemy to. Na razie będzie git, nie? To wypierdalamy i ubieramy to, nice. Patrzcie, jak kurwa wyglądamy, widzowie. Jakie koksy, kurwa. Mam taką U W Girl. Widzieliście moją U W Girl, czy nie? U W Girl. Nie żartuję, to jest Erza Scarlet. Najpotem... Już tak zajebista Erza Scarlet. Dobra, tam mamy kurwa żółta aprikoko. Kurwa, znowu lwy pierdolone. Przecież pojebie mnie z tą Saharą jebaną. Jezu.
Bratanyszka, ja biegnę. Bratanyszka. Dobra, mamy żółte aprikoko. Proszę, żeby to były kurwa cztery. O, ile sadzonek, ty. Jest, mamy cztery, kurwa, nice. Yy, a musimy przepalić koper. Dobra, przepalamy koper, widzowie. Czekaj. No tak. Bratanyszka, ja biegnę. Ty, a dobra, już myślałem, że się nie da, nie? Na szczęście nakopałem tego węgla, nie? Dobra, i wsadzamy węgiel. Gdzie jest węgiel? Dobra, tu. I gdzie jest koper? Tu jest koper. Dobra, nice. Przepalamy to. I budujemy sobie cztery pokebale, no nie? Z tego można stworzyć, nice. Można stworzyć takie te, nie? Citrin Ball, widzowie. Możemy zrobić kurwa Citrin Balla. I będziemy je łapać jak cytrynki, kurwa, te Pokemony. Wszystkie będą nasze, złapiemy je wszystkie, widzowie. Jezu. Szkielet, kurwa, dobra, nie. O, Tauros. Dobra, przysięgam, rzucamy w niego. Jezu. Kurwa, nie wyskakuj, ty jest pojebany. Dobra, ale szczerze, jak on się teraz złapie, to go nie łapie, no nie. Dobra, chuj, nie łapie. Kurwa, dwa pokebale zmarnowałem, jestem też, kurwa, przyjebany. Z Wenezueli, żem jest. Przysięgam, no żadnej wioski nie mogę znaleźć, widzowie. Przejebane. Jezu. Dobra, trafię do wody, czy nie? Jest, kurwa. Nice. Jezu, co to? Jezu. Uciekam. Ja pier... Ja, Jezu. Kurwa, ale mnie przestraszyła. Wulbit jebany. Jezu, tam jakiś mobek. O, niebieskie aprikoko, proszę, żeby to były cztery. Jezu, nie ma miejsca, czekaj, szybko. Nie mam co wyjebać za to, no nie. Nie mam co wyjebać za ten. <clears throat> Cobblestone'a jedynie, widzowie. Kurwa, co wyjebać? O, pumpkiny wyjebiemy, dobra. Może będą cztery, to co zrobimy jeszcze cztery pokebale, nie? Dobra, nice, są cztery, o nawet pięć. Jezu. No kurwa, muszę wyjebać cobblestone, no, dobra. Jezu? Jezu! Szybko! Szybko! Nie, wyjebałem, kurwa, prikoko. Ja pierdolę. Nie wiem, czy wszystko wziąłem, widzowie, przejebane.
Trochę bijemy się z nim, kurwa. Co, ja boję się go. Kurwa, ile to ma życia, Jezu. Nice, rozjebany, kurwa, ale ze mnie Sigłek pierdolony, dobra. Jakieś łap, łatwe te mobki, myślałem, że są cięższe. Kaczki. Kaczki bijemy je. Jest, zajebana kaczka. Nice. <clears throat> Dobra, no chuj, na razie wyjebie obsydian, no nie. O, nice, kaczuszka. Jezu! Co to? Jezu! Ja pierdolę, we mnie kurwa tym napierdala, nie? Ja pierdolę, prawie mnie trafił, widzieliście to, kurwa? Co za kurwa cy. No, widzowie, nie wiem co wyjebać, szczerze. Jezu! Jezu, co to było? On wyszedł. Bratanyszka. No, no nie no, chcę wioskę, koło wioski się wybuduję. Bo tam można tradować albo coś, no nie. Nie, ty, kurwa, no nie ma miejsca. Jak się robi plecak? Zobaczymy. Backpack. Backpack. <clears throat> O, są takie backpacki, jak się to robi? <clears throat> Skóra, złoto, skrzynka. Ja pierdolę, ale ciężko. Bo jak coś pojebało, dobra, lecimy dalej. Bo musimy tam iść, nie? Ku- Jezu! Jezu, ja pierdolę, ile ich tu jest, kurwa. Dobra, spierdalamy, szybko. Ja pierdolę, mnie rzuca. O kurwa, uciekamy. Koper, kurwa, ore tam było. Jezu, przeskoczę, nie przeskoczę, boję się. Jezu, nie przeskoczyłem, kurwa, i ja pierdolę. Czym jest przyjebany, kurwa. Kurwa, Goldin. Jezu! Dobra, nie bijemy się z nim. On jest, kurwa, nubkiem. Jezu, pająk jeszcze. Dwa mobki naraz, kurwa, sobie to wyobrażacie, widzowie? Jezu, on mnie uderzył. Dobra, chuj. Jezu, jeszcze, kurwa, zombiak taki, no nie? Dobra, walczymy, kurwa, na śmierć, życie, widzowie. No nice. O, Lopuni tam jest, kurwa, zajebiście było mieć Lopuni. Ale kurwa, niestety nie będziemy mieć. Jakieś rybki są na farmie. Jezu! Myślałem, że mi się miecz rozjebał i że tam... Jezu! Co mnie bije? I ja pierdolę, dobra, nie biję się z tymi rybkami, bo one są jakieś kurwa O P, no nie. Czy tam najebałem im. Pół ser... Ja pierdolę! Jezu, jak on mi wykurwił! Nie, uciekamy. Uciekamy! Szybko, Jezu. Jezu. Jezu!
Ja pierdolę, się zesrałem. Jezu! Czego bić nie mogę, nie? No to skoczymy sobie jedno niżej. Nas teraz może bić, czy nie? On nas może bić chyba, Jezu. Ała! Uciekam, kurwa Boże. Ała, Jezu. Uciekaj, kurwa, proszę, nie zdedaj. Ja pierdolę. Nie, dobra, muszę... Ja pierdolę, widzowie, widzicie, widzieli? Jakiś kurwa pa, pa, ten pająk, ja pierdolę. Zdedaj, kurwa, jest, zdedał, ja pierdolę. Już prawie nie przeżyłem tego, nie? Ale na szczęście mamy kurwa marchewki, ale już nam cztery tylko zostały, przejebane. Dobra, są takie zajebiste Pokemony, nie ma, kurwa. Jakby jesteśmy w niebie już normalnie. Teraz się kurwa Rayquaza tam zrespi, na jednym Pokebale Citribali ją złapie, kurwa. W ogóle mam jakieś Pokebale? Nie mam. Tak więc zrobiłem Pokebale, widzowie. Gdzie są te Pokebale? Ty, nie wziąłem kur kurwa tego chyba. A, tu jest znowu ten, ja pierdolę, dobra. Charmander naturalnie nie żyje. Ale spróbujemy go rozjebać, nie? O kurwa, skrzynka. Jezu. Dobra, mamy jakie zajebiste icy. Dobra, bierzemy je. Ty, ale co to kurwa ma być? Jezu. Jakiś kurwa cover clock. Ale zajebiście, ale nie ma miejsca. <clears throat> Pokepedia. Nie no, musimy stringsy wyjebać. Kurwa, nie wiem co wyjebać, ty. Dobra, to. I chuj, kurwa, widzowie. O, Ron Flash jeszcze możemy wyjebać, bierzemy to. Dobra, nie no, musimy to wyjebać, no nie mamy wyjścia. Co to jest? Sugarcane, no nie no, Sugarcane nie wyjebiemy. Bo tutaj mamy to. Weźmiemy i to musimy jeszcze wyjebać. Co to jest? Fine Remedy. Dobra, chuj, no nie, dobra, bo na razie robimy tak. O kurwa, co ja zrobiłem. Dobra, chuj. Zrobimy sobie schodki. Jezu, co tu? Dobra, niech to też będzie normalna skrzyneczka, nie? O kurwa, gimmick cool. Dobra, bijemy go. Jezu, spadł. O kurwa, ty co to? A, co ja wyjebałem chyba, nie?
Dobra, trzy. No dobra, to robimy kill off, nie? Robimy kill off. Tak więc ten sobie już wyjebiemy. Tak. Co jeszcze się opłaca? Siekierkę, nie? Więc zrobimy sobie siekierkę i miecz na razie. Jeszcze, kurwa, jakiś hełmik by się tam przydało, nie? Na szczęście tu się bobki nie zrespiły, kurwa, mam takie szczęście. Jezu, co to jest? No, coś tam se łazi, ale dobra, wyjebane na razie. Dobra, następne trzy robimy siekierkę. Kurwa, mieczyk, szczerze to najpierw mieczyk zrobimy. Tak. Kurwa, ale ładny ten mieczyk, to jak on wygląda? Znaczy, że to ładnie wygląda, nie? Jezu, co to? Co słyszałem, to chyba ten Geodude. A bez kiedy jeszcze mieliśmy pokebale zrobić. Dobra, robimy pokebale. But that's very motherfucking importante. Importante. Dobra. Jak się to robiło? Tak. Tak, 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 tak. Dobra, nice, mamy jakieś tam bale. Możemy jeszcze jakieś niebieskie jeszcze możemy zrobić. Nice. No i zajebiście, kurwa, widzowie. Zajebiście, szczerze. Mamy tyle bali. Zaczynamy tak. Mm. Jestem wyczerpany psychicznie po tej paczce, widzowie. Ja pierdolę. <clears throat> Nie wiem. Ciężkie życie streamera. Dobra, ile się tego przepaliło? siedem, dobra, dziewięć mamy, to robimy hełmik. Jaki zajebisty hełm, kurwa, lol. Jaki hełm, ty, zajebisty, szczerze. Dobra, nice. I jeszcze budki musimy zrobić sobie. Budków jeszcze nie mamy, nie? Dobra, nice. To ma nawet Torsy i Protection dwa, wy to czajcie, widzowie. Jesteśmy, kurwa, koksami, już możemy się teraz... O, ja pierdolę, się wystraszyłem. Kurwa! Pojebało ci panty. Ja pierdolę. Shiny Machamp, kurwa. Jezu. Boże. Dobra, ja pierdolę, Shiny. Szybko, kurwa. Jezu, nie ma miejsca na nic. Ja pierdolę. Nie wiem, co mam zrobić. Dobra, wyjebane w to, idziemy. Wyłapać, kurwa. Gdzie on jest? O kurwa, Shiny. Ja pierdolę. Łapiemy go. Kurwa, widzowie, tak szybko się nam Shiny zrespił. Ja pierdolę, jesteśmy tak... Ja pi... ale szczęście. Aha. No to psikus, kurwa, to nie, dobra.
Musimy go mieć, musimy, kurwa, on jest zajebisty. O ja pierdolę, myślałem, że mnie atakuje, nie? Tak się, kurwa, zesrałem. Mamy Shiny Machampa, więc to wyobrażacie? Proszę, złap się Shiny Machampie. Jezu, nie złapał się, Boże. Jest, kurwa, mamy to. Kurwa, pierwszy Shiny. Nas w ogóle chyba pierwszy Pokémon to jest, kurwa, szczerze. To jest nasz pierwszy Pokémon i Shiny. Ja pierdolę. Jezu. Zombie. Napierdalamy go. Uff, kurwa widzowie, ja pierdolę. Emocja, kurwa, na grzybach, no nie. Ja pierdolę. O kurwa, prawie to wpadłem. Dobra, gdzie mamy, kurwa... O, tutaj mamy to. Nice. Tylko musimy... My to... Jezu. Ja pierdolę, dobra, bijemy się. Ja się boję, że ja zdedam, nie? Jezu. Jest, kurwa, udało się przeżyć. Ja pierdolę, się zestresowałem. Dobra. Co my tu mamy? Jezu, szkielet tam jest, Boże, żeby tu nie przyszedł. No. No to chujowo, nie? Musisz się przełamać do czegoś, wiesz, chłopie. Dobra, kurwa, mamy Charmandera normalnie. Mamy, patrzcie, co złapaliśmy, kurwa, widzowie, patrzcie na to. Jaki piękny, Jezu. On jest, kurwa, piękny. Się świeci. Ja pierdolę, jest cudowny, kurwa, kocham go.
Hey boogie oogie bam bam, let's go body body boom boom. Hey boogie oogie bam bam, let's go body body boom boom. Hey boogie oogie bam bam, let's go body body boom boom. Hey boogie oogie bam bam, let's go body body boom boom.